Sprawdźcie, czy jest Pro. Po trzydziestu miesiącach od premiery R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti przyszedł jego następca R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Czy nowy układ A D A okaże się godnym następcą swojego poprzednika? Jeżeli spodoba się Wam film, zostawcie łapki w górę, zostawcie ślad w komentarzach i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie nasz kanał, za co z góry Wam bardzo dziękujemy. Przechodzimy na początek do specyfikacji. Jak sami widzicie, R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti poza wyższymi taktowaniami rdzenia i pamięci za bardzo nie ma się czym pochwalić na tle R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti, bo pod wieloma względami R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti został dość mocno wykastrowany. Czy karta graficzna o takiej specyfikacji z ośmioma gigabajtami pamięci na stu dwudziestoośmiobitowej szynie i interfejsie P C I Express X osiem okaże się godnym następcą trzydzieści sześćdziesiąt Ti? Nie zostaje nam nic innego, jak to sprawdzić. Testy przeprowadziliśmy w trzynastu grach na najwyższych predefiniowanych ustawieniach graficznych w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Nie korzystaliśmy podczas tych testów z technologii D L S S oraz nie włączaliśmy R T. Póki co zostawiamy Was z porównaniem czterech kart graficznych i słyszymy się za moment.
Ben, we've got a clunker back here. Got it. Let's meet near his ship. What's going on with it? No problem. I can fix it. There you go. Just a few adjustments and as good as new. Thanks, Ben. I'm nearly out of nanobots. Say,
<laughs> This should be interesting.
Kubi i Lis chyba już w tej chwili głodują.
Głodni Klatuinianie? Nie chcemy do tego dopuścić.
Przypomnij mi, bym ci kiedyś opowiedział o misji na Karidzie.
Fabryka najwyraźniej zatrzymała jacht. Jak dla mnie bomba.
Brak kanonierek. Załoga musi coś kombinować.
Nie każmy im czekać.
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu.
Hugo, you're gonna sweat like a hog.
I am sweating like a hog.
<laughs> It's good for you.
Po trzydziestu miesiącach od premiery R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti, jego następca R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti okazuje się tylko nieznacznie wydajniejszy w ogólnym podsumowaniu wydajności. Bo jak inaczej nazwać wzrost wydajności o około siedem procent? Są oczywiście gry, w których czterdzieści sześćdziesiąt Ti ma wyraźną przewagę nad trzydzieści sześćdziesiąt Ti, ale tych gier w naszej puli gier testowych jest naprawdę niewiele. Dodatkowo pamiętajcie, że porównujemy tutaj R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti na pamięciach G D D R sześć, a jest jeszcze model na szybszych G D D R sześć X. Czy osiem gigabajtów pamięci V RAM jest wystarczające do nowych gier na rynku w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p? Nie. Obecnie jest to już za mała ilość. Z naszych trzynastu gier aż w ośmiu z nich wykorzystanie pamięci V RAM było wyższe niż osiem gigabajtów i świetnie pokazują to pomiary na znacznie słabszym R T X trzydzieści sześćdziesiąt oraz wydajniejszym R T X czterdzieści siedemdziesiąt, gdzie obie te karty dysponują dwunastoma gigabajtami pamięci.
W przypadku zbyt małej ilości pamięci możemy mieć widoczne problemy z teksturami, które będą się wczytywać z opóźnieniem i mogą być również one niższej jakości. W najgorszym wypadku możliwe są nawet chwilowe wyraźne spadki generowanych klatek. Z testowanym R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt Ti spędziliśmy trochę więcej czasu w dwóch grach, które wykazywały największe zapotrzebowanie na V RAM. Na całe szczęście nie zauważyliśmy w tych grach problemów z teksturami, ale nie bierzcie też tego jako gwarancję, że problemów tych nie napotkacie w innych grach. Widząc wyniki w tysiąc osiemdziesiąt p odpuściliśmy porównanie w tysiąc czterysta czterdzieści p. Czy pogracie w nowe tytuły gier na R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti w tysiąc czterysta czterdzieści p? Tak, pogracie. Podobnie zresztą jak na trzydzieści sześćdziesiąt Ti. Tutaj oczywiście wielkim plusem jest D L S S trzy, bo jeżeli skorzystacie z generatora klatek, to dostaniecie niesamowitego boosta, jeżeli chodzi o ilość generowanych klatek, ale pamiętajcie, że D L S S trzy nie rozwiąże ewentualnych problemów ze zbyt małą pamięcią V RAM, która może sprawiać problemy z teksturami. Szybkie podsumowanie. R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti nie wnosi skoku wydajności w rasteryzacji względem trzydzieści sześćdziesiąt Ti. osiem gigabajtów pamięci V RAM jest już niewystarczające do nowych gier, nawet w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Obecnie za czterdzieści sześćdziesiąt Ti trzeba zapłacić około dwa tysiące złotych, czyli około dwieście złotych więcej niż za model trzydzieści sześćdziesiąt Ti na pamięciach G D D R sześć X. Na plus znacznie lepsza efektywność energetyczna, która przekłada się dodatkowo na bardzo dobrą kulturę pracy i niskie temperatury. Poza tym korzyści płynące bezpośrednio z A D Y, takie jak kodek A V jeden oraz oczywiście technologia D L S S trzy. To nasza ocena. A jaka jest wasza ocena? Napiszcie w komentarzach, czy według was R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti jest godnym następcą swojego poprzednika i czy siedmioprocentowy wzrost wydajności był wart czekania aż trzydziestu miesięcy od momentu premiery trzydzieści sześćdziesiąt Ti. Oczywiście pomijamy tutaj atut D L S S trzy, bo też z tej technologii nie skorzystamy przecież w każdej grze. Przed nami jeszcze czterdzieści sześćdziesiąt Ti w wersji z szesnastoma gigabajtami V RAMu, ale też będzie on dostępny w wyższej cenie. Pamiętajmy, że poniżej trzech tysięcy złotych można dorwać już znacznie wydajniejszego R T X czterdzieści siedemdziesiąt, który ogarnie nam gry w tysiąc osiemdziesiąt p i tysiąc czterysta czterdzieści p i nawet cztery K. Ale z drugiej strony dla osób mniej wymagających R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti nawet w wersji z ośmioma gigabajtami V RAMu będzie wystarczający do gier w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Dlaczego nie powstał tylko jeden model czterdzieści sześćdziesiąt Ti z dwunastoma gigabajtami pamięci? Tego nie wiemy. Na dziś to tyle z naszej strony. Linki do testowanych kart znajdziecie w opisie pod filmem. My siadamy do kolejnego testu i widzimy się w następną niedzielę o godzinie szesnastej. Trzymajcie się, cześć!